Yo, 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 dzień dobry, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Ja jestem Dzingis, to jest oczywiście odcinek kolejny z dwóch grubasów w przygodzie. Gdzie był? A jest tutaj Husiek. Tak się kręciłem w kółko, bo tak biegałeś, sobie skakałeś, więc...
Tak jestem, czuję się jak kangur dzisiaj. Z australijskich stepów.
Czemu?
A nie wiem, bo sobie skaczę.
Czemu? Aha.
<laughs> Kanguru.
I moi drodzy, budujemy dzisiaj, znaczy realizujemy dzisiaj dalszy plan, nie?
<laughs>
Coś się śmiejesz.
Słuchajcie, ja bym chciał zobaczyć, bo tak słuszna uwaga była w komentarzach, że przecież do reaktora potrzebujemy paliwo, DT Fuel.
Że co? No.
I zobaczyłem, jak się je robi.
Aha.
To łopanie, my tego reaktora przez 20 odcinków jeszcze nie odpalimy. <laughs>
Mhm. To znaczy, że co, proponujesz coś innego? Ła, co mnie uderzyło?
Nie, no myślę, że myślę, że to wytrwamy. Ja wiem, że sobie obejrzę jeszcze poradniki, to cię mogło.
Ender ten, cholerny.
No, to. O, a, a, a.
Mhm. Ale cię tłucze. Masochista jesteś, czy co?
<laughs>
Książkę napiszesz?
Tak. Długa droga ogólnie przed nami, słuchajcie.
Ja myślałem, że książka będzie miała nazwę, tytuł Długa Droga.
A długa droga. A słuchaj, wiesz co, jak zrobimy reaktor, to napiszemy książkę.
O tym, jak budować reaktor?
Leksykon budowania reaktora. Każdy będzie mógł sobie zbudować w piwnicy.
O, to jest dobry pomysł. Dobra, to co dzisiaj robimy? Ja tam skończyłem sufit, nie?
Skończyłeś sufit.
Skończyłem tam sufit. No może skończmy chociażby, wiesz co, może taki pomysł, żeby zbudować już całą ten reaktor z tej stali, tak jak to ma być, co? I później się zajmiemy całą resztą do niego, nie?
No w sumie to jest dobre.
Bo jak nie dokończymy jednego, to wiesz, co będzie.
To jest dobre. Tak. Myślę, że to jest bardzo dobre rozwiązanie, panie Dzingis.
Jeść.
Więc potrzebujemy dalej tych reaktorów.
Jeść. Znaczy się to muszę iść, no, muszę iść irony rozbijać, tak?
Reaktor frame.
Z użyciem żelaza.
Tak.
Z użyciem węgla, przepraszam.
Reaktor port, reaktor controller, reaktor glass i laser focus matrix. O, widzicie, musimy sobie Matrixa zrobić jeszcze.
Iron. Iron ingoty wziąć. I coal.
Reaktor controller. Ultimate Control Circuit.
Coal. I coal. Dobra, wziąłem.
Dobra.
Biegnę tam.
To ja sobie tutaj... No kurde.
Tu, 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 tu. Pyk.
Reaktor tutaj sobie wpisałem. Reaktor. <clears throat>
Tych Metallurgy Infuserów byśmy mogli więcej zrobić.
No szkury.
Co się stało? Co się dzieje?
Co się dzieje? Co się stało? Ale o co chodzi?
No bo ty tak jakiś...
Nie, nie, bo wiesz co, bo pytałem się wcześniej.
Kogo?
A zresztą powiem ci później, o co chodzi.
A, dobra. Dobra.
To tak. <clears throat> Reaktor controller, reaktor frame. Reaktor frame'ów. Panie Dzingis, potrzebujemy jeszcze... Powiem ci tak, tam mamy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 3, 3, 1, 3, 2, 3, 3, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 40, 46 partów.
Ej. Ty, bo odcinek tam się skończy.
Teraz pytanie tylko, czy
Dobra, ja mam pytanie szybkie do ciebie. Znikło mi mi znikło.
46, 47, 48, 49, 50, 50, czekaj.
Husiek.
Czekaj, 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 już 50, 50, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 55, 55, 55, tak, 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 tak.
Znikło mi.
Ale jeszcze tutaj wchodzę to 55. O.
Husiek. Mnie coś znikło. Jak to włączyć?
Co ci znikło? Reaktor glass.
No znikło mi, jak naciskam E, to nie widzę tego. Nie widzę tych przedmiotów i nie mam wyszukiwarki. Czym to się włączało? Mi się w ogóle dzisiaj wszystko znika.
O! O!
O.
O!
Ale na pewno o.
Tak.
O, o, no działa. O. I to mówisz
Czyli ponad 50 sztuk.
reaktor frama, tak?
No szkury. Ci pierdziele.
Steel casingi i Atomic Alloy.
A, dobra.
A Atomic Alloy robi się z Reinforced Al.
Ale jakie steel? Tak, a my potrzebujemy steel casing i żeby zrobić steel casing z Atomic Alloy robimy reactor flame.
No.
Ale coś dam.
No. No niby co. No mam, no dobra. No 20 mam.
No, widzisz, to zawsze coś dla.
No to mogę mieć już 20 tych zrobić, tylko muszę iść tam do tego.
To musisz zrobić i potrzebuję tak, aha, bo tu potrzebujemy Ultimate Control.
Osmium ingoty potrzebuję. Os. Dobra.
Łopanie, łosoś ty panie.
Mam już. Co znowu? Wiesz co? My jednak chyba, będziemy musieli chyba zacząć streamować z tego naszego Minecrafta, bo to się nie da.
Łopanie, co? Nie ma normalnie bata, żeby się bez streamu tutaj coś udało.
Nie ma bata na Huśka. Idę po węgiel.
Nie ma bata.
Husiek lubi być batożony.
Lata w całym buźku. No i tutaj obsydian mam. O, żeż ty. Dobra, spuszczę się.
No co, obsydianu nie ma? Nie przesadzajmy.
Puściłem ten.
Ile tam już?
Znaczy wiesz, akurat pewnie.
Boże, dopiero połowa.
<clears throat> Akurat mi ten obsydian teraz nie rajcował, ale to co muszę zrobić.
Ty, możesz ten? Możesz usprawnić ten Metallurgy Infuser?
On jest usprawniony już.
A, widzę właśnie, no na speed.
On ma tam, znaczy może czy można by tam, wiesz, wrzucić więcej, nie? No ale na razie nie mam.
Strasznie wolny jest.
Wolny to on był.
No ale dalej ta szybkość jego nie powala mnie.
No nie powala, no ale no.
A co, że tutaj zrobił taką dziurkę?
No co zrobisz? Jaką dziurkę?
A tu masz drugi już Metallurgy postawiłeś?
Tak, tam mam drugi. Bo żebyśmy mieli robić na jednym, to ja pierdzielę.
No właśnie o to chodziło, no. A ta dziurka to będzie, co w tej dziurce będzie?
W której dziurce?
No tutaj, w tej takiej.
Gdzie? Tu?
No tu, gdzie jesteśmy, no.
A tu? No nie wiem, pewnie takie mechanizmy z tego, z mechanizmu czy coś.
Aha.
No bo sobie ten mamy tam, nie? Więc teoretycznie można by na przykład tamtego przenieść też tutaj, nie?
To my co będziemy... Ja wiem, jak się nasze streamy będą nazywały z Minecrafta.
Jak?
Minecraft dla dorosłych. Ale będziemy cisnąć.
Minecraft dla dorosłych?
No, a czemu nie?
No. Ale wiesz co?
No, 13.
Chyba będzie problem, bo jako jedyni dorośli to będziemy my.
Fuck. Myślisz? Nie, oglądają nas dorośli. A, słuchaj, dostałem na info na Facebooka, że jest taka gra Patimat.
A też dostałem.
Też dostałeś info?
Tak, ale tam chyba nie ma multi.
Nie ma?
Nie wiem, chyba nie.
A sprawdzałeś?
Nie wiem. Nie. A ty nie sprawdzałeś?
Bo ja nie mam nic ciekawszego do roboty, gdybym na gry sprawdzał, nie?
No a co ma do roboty?
<laughs>
No halo, no halo, no halo.
No, 3 tygodnie byłem chory, wyjęty totalnie z życiorysu. Dzisiaj się w miarę dobrze czuję. Już jest okej, chociaż leki jeszcze biorę, bo tam od czasu do czasu się odkaszlowuję.
No kurka, straszne.
Nie przerywaj mi, jak ja mówię o swojej chorobie, co?
Reinforced Alloy.
No. Ty niedobry, ty.
Jakiej chorobie?
A masz kilofem.
Troszeczkę go tam psy męczyło i kurde. No dobra,
Ta, przymęczyło. Ciebie troszeczkę przymęczyło. 3 tygodnie mnie trzymało jak w termosie.
<laughs> Od dzisiaj wszyscy razem. Biedny dżingisek, biedny dżingisek.
Ta. No właśnie, bo byłem przez 3 tygodnie.
<laughs>
Ty nie pamiętasz, jak mnie zwaliło z nóg? Daj spokój.
No to ja wiem, jak cię zwaliło, no.
A w ogóle jestem z tego powodu bardzo niezadowolony, bo nie pojechałem na to moje kochane, gdzie chciałem być PGA, no. To jest złe.
Pojedziesz za rok.
No pojadę, no. Ja za rok to ja w ogóle zacznę przed samym PGA już 2 tygodnie wcześniej z lekarstwa brać. Już powiem tej babie, znaczy pani doktor kochanej, pani mi da zastrzyki na zaś, już powiem.
<laughs>
Bo jak mnie rozłoży, to tragedia. No tak jest tam.
Będziesz się faszerował wcześniej.
Muszę się zabezpieczyć, nie?
Ta, o.
Czekaj, gdzie ja miałem iść?
Czy ja nie mam tutaj tych alloy już?
Tam. O, skończyły mi się właśnie, dobra. Widzę, jest.
Nie, nie, nie nerwuj się. No nie, Enrich Alloy.
64. Ładuj. I ładuj. No bierz to, no!
Enrich...
Ham.
Masz jakieś tam Enrich Alloye?
Atomic alloye mam tylko.
Ja potrzebuję Enrich Alloy.
I robię w tej chwili stal już. Zaraz będę robił dalej.
Kurde. Belson, no.
Tu, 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 tu.
Wiesz co, nie chcę nic mówić, ale niedługo trzeba będzie się wybrać.
Do kopalni.
Zdecydowanie po osmium.
Po co?
Co prawda mamy tutaj osmium tego.
Ale osmium masz to, bierz go! A przestań!
A no w sumie tak. A no w sumie tak.
No.
Widzę, że mamy, więc... <laughs>
Dużo rzeczów mamy. W ogóle to trzeba by było to już przenieść do tego pomieszczenia.
To jest tak.
Ten nasz tablet tutaj z internetem, mi się wydaje, wiesz? Bo to już takie pomieszczenie magazynowe, no więc ten tablet...
Jakiej tablet z internetu?
No, do pomieszczenia z internetem ten transmutation table przenieść tutaj sobie już.
Aha, no tak.
Skrzynki w ogóle to już nam nie będą nie teraz potrzebne, bo ja wywaliłem.
Znaczy wiesz, ja ci powiem, to na razie mamy tylko dwie karty, więc tutaj trzeba będzie też dorobić tych kart.
No.
Myśmy się też zabrali za robotę tego, nie?
No ale słuchaj, nie, no bo kwestia jest tego typu. Dokończmy ten zarys tego reaktora naszego, nie? To jest ważne.
No.
I wrócimy tutaj. Zarys będzie, wtedy będziemy mogli już tutaj mieć sobie, dorabiać karty, składać materiały na to paliwo, prawda? No bo w sumie też masz rację, bo zaczęliśmy się brać na ten internet, są tylko dwie karty na chwilę obecną. O, tak jak widzicie, dwa dyski są wrzucone.
No.
M-Drive'y dwa się świecą. Ale już mamy możliwość przynajmniej czegoś tutaj schowania, no bo zobaczcie, ta skrzynka już jest w miarę, nie?
No.
Można już tu poprzenosić. I wiesz co, ja chyba te z góry rzeczy poprzenoszę tutaj. To się tam niech robi, nie będę stał tego pilnował, ale ja z tamtych skrzynek z góry zacznę przenosić tutaj i zlikwiduję te skrzynki na górze po prostu już.
No.
Bo one tam w tym domku to nam nie za bardzo są potrzebne, nie?
No ja ci powiem, tam się nie zmieści wszystko. No to nie ma tak, no to nie ma takiej opcji, wiesz, tych kart jest zbytnio za mało, no bo na jednej karcie mamy...
Myślisz? No ale dobra, ale część rzeczy, które mam tutaj EMC, nie będę tam wrzucał, tylko wrzucę do Transmutation Table'a.
A no tak. No sobie mamy 60 typy.
To, co które jest EMC, to wrzucam do Transmutation, a te, które nie mają, będę wrzucał do internetu.
Tak.
A jak się coś nie zmieści, to wrzucę do skrzynki i tyle. No bo to trzeba zrobić jakiś tu naprawdę wreszcie porządek.
No.
Ty byś w ogóle, wiesz co, mógłbyś... Co się znowu stało?
Ja pierdyle daktyle. Popierdzieliłem recepturę.
No, popsuł coś. Dobra, ja tutaj, o, proszę bardzo, to co ma.
Tu wrzucam,
Iron, Huśku, iron, a nie kurde osmium. Jasny gwint.
żeby nie było.
Pierdzieliły mi się sztabki.
O. Osmiumy. Na razie to trzeba zostawić. <clears throat> Proszę bardzo. Tu już jest to. Resztę nie ma. No jak nie ma?
Ile dirta w całym huśku. Nie widziałeś tego, huśku.
No nie ma. Fluid transporter jakiś tam był. Dobra, i tego wrzuciłem. I to sobie wrzucę już do skrzynki. Te, które nie mają...
To. O. Pulwa, pulwa, pulwa.
Niektóre się pewnie będą powielały, wiesz też, Husiek, prawda? Bo...
A to na pewno.
No, dobra, to ja idę na górę. O, tu jest to właśnie. To jest lepsze. No. Ej!
Pulwa, papulwa, papulwa, pulwa, pulwa.
Kurde.
Kurde.
Dobra. Pyk, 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 pyk.
Kurde pul.
Zbieram wszystko.
Kurde pul.
Kolejna.
A, to na razie powołać.
A tutaj te pszczoły mamy, ty chłopie. Możemy sobie ule założyć.
Ule.
Mózgi jakieś są.
A to my mózgu nie potrzebujemy.
Mamy swoje.
Mamy swoje dokładnie.
Najlepsze.
Tak. Bo nasze są najlepsze.
Dobra. No dokładnie.
Najczystsze, że tak powiem.
To mogę się nauczyć.
Nieskażone jakimiś pierdołami z internetów.
Wow. O, tak, to jest prawda.
Książkami jakichś youtuberów.
Nie no. Co to jest w ogóle?
<laughs>
Ja to się nie wypowiadam. Ja tak chyba za krótko na tym świecie żyję, bo niektóre rzeczy mnie jeszcze zaskakują, wiecie?
Mnie też. Nie wiem, może my, dzingis, po prostu jakiejś takiej starej daty jesteśmy.
Dimlety jakieś.
Nie jesteśmy reformowani czy coś.
Wiesz, moja babcia, która nie żyje, nie? Jak ktoś mówił, że ktoś jest stary, to ona miała bardzo fajne porównanie.
No.
Wiesz jakie? Stara to jest dupa, bo nie ma zębów.
O.
No tam jakiś pies mnie krzyczy normalnie, mnie mój. No dobra, a to jeszcze przenieść. No i okej. Kurde, ja wiem, że to męczące jest, nie tylko was, bo mnie też to ganianie denerwuje i męczy, ale to trzeba wreszcie opróżnić na zewnątrz, żeby sobie zbudować tutaj, właśnie, co sobie tu zbudujemy?
Całym kuśku.
Zbudujemy sobie stolik do tego, żeby mieć gdzie grillować i jeść.
Stolik?
Stolik do grilla, a co? I grilla sobie zbudujemy, a co?
To ja myślałem, że sobie może od razu bar postawimy. <laughs>
No barmankę trzeba by było zatrudnić. O.
Myślę, że jakaś by się znalazła.
Myślisz?
No. Jakaś jedna taka, wiesz, taka zacna dziołcha.
Mówisz, że ktoś by tutaj chciał nam pomagać w tych naszych rzeczach?
A wiesz, może coś by się z tych wicek wyrwało, jakąś przynajmniej jedną taką, wiesz, pełnoletnią, a nie.
Tak, i później by nas wyzywali, tak? <laughs>
<laughs> Nie, my nie z tych youtuberów.
Wyzywaliby nas.
Była jakaś tam akcja, że jakiś tam się youtuberek umawiał z 13 czy z 14.
Dobra.
<laughs>
Tak, mają niektórzy w głowie, powiem dosadnie i może po chamsku najebane jak cyganka w tobołku, nie?
<laughs>
Tak. Nie wiesz, to jest kolejna rzecz, którą...
Tak, to było.
No to były przecież te ostatnie te sprawy, ale to jest kolejna rzecz, która z jednej strony mnie bardzo smuci, że młodzi ludzie, którzy poczują, jakby to nazwać, poczują jakąś taką swoją, może nie tyle wartość, co może i wartość dla nich, nie?
T.
Ale taką sławę, nie? Że są rozpoznawalni, że to, że tamto, że dziewczyny tam krzyczą, piszczą, inne rzeczy.
Pustka. No.
Krzyczą i tego typu sprawy i oni się wtedy, nie wiem, no tak jarają tym, kurde, jak szczerbaty sucharami, nie? Że pogryzłby trochę, nie? Ale nie ma czym.
<laughs>
I to jest dla mnie bardzo dziwne, no. A przede wszystkim, że te dziewczyny też mnie, te osoby młode też mnie bardzo dziwią, no bo to taki fame straszny jest, że nie wiem, one się później chwalą czym, że o, mam chłopaka youtubera, albo że co, albo że z tym chłopakiem, wiesz co, byłam za rękę i w parku byłam i na lodach, nie?
No.
Nie rozumiem. Że za stary jestem.
No ja nie rozumiem, to nie jest za stare, to dokładnie. My jesteśmy po prostu za starzy na to. Stare chłopy z nas.
Przede wszystkim, że... Ale i przede wszystkim, że jeszcze jest jedna rzecz, że to też tak świadczy troszeczkę o braku szacunku, kurde, nie wyrzucaj kilofak dzingis, o braku szacunku do własnej osoby u tych młodych dziewczyn, wiesz?
A to oczywiste jest.
Bo to jest najgorsze, że one powinny raczej, tak mi się wydaje, mieć szacunek same do siebie, tak? I do własnej osoby. I jeżeli ten szacunek by był, no to by nie było też w większości takich sytuacji, bo one by nie dopuszczały do czegoś takiego, no.
Ultimate. Ale wiesz, co się dziwić, jak tutaj czasami wystarczyło zobaczyć. Kiedyś była jakaś taka akcja, gdzieś tam w autobusie, coś tam był taki filmik czy coś.
Mhm.
A się z tym nie bałam, czy coś, nie?
Tak?
<laughs> No był takie jakieś, na jakimś koncercie coś było, coś.
Poważnie? O Boże.
No coś w tym stylu.
Nie, no to się nie ma co dziwić.
I to jest po prostu jest dramat.
Znaczy, to jest w ogóle, nie wiem co to jest w ogóle. Nie wiem jak to nazwać.
Dramat.
Dramat, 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 dramat.
No chyba tak, chyba to jest najlepsze słowo, co mówisz.
Czekaj, czy my potrzebujemy reaktor Logic Adapter, czy nie?
Nie wiem, ja tutaj biegam jak głupi zakręcony, góra, dół, góra, dół, góra, dół.
Ale to w sumie... Kurde, to elegancko zrobiłem te karty, które będę potrzebować już, więc git majonez, panie Dżingis.
To nice, cieszę się. Ja słyszę, że się chyba skończyły te.
Gastanka. Iron Dust i Osmium Ingot. Iron Dust, Iron Dust.
Chyba mi się skończyło to robić, tak? Tak, dobra, mam już.
Ło, panie.
Ale idę dalej, załaduję. Uwaga, creeper.
Wyszedł z naszej nory tam.
Jak to otworzył?
No, znaczy stąd. Gdzieś się tam musiał zespawnić na samym końcu.
Z tego kanału.
No.
Z kanału wyraz do nas.
Kanału.
Iron, Iron.
Wiesz co, ja bym się tutaj zategować może jakieś drzwiczki nawet tutaj, nie?
To zataguj.
Ale to nie dziś.
Iron i węgiel.
To w przyszłości trzeba będzie ogarnąć.
Pyk, pyk. Idziemy.
Dobra, jeszcze muszę... Pulwa, pulwa.
Ty używasz tamtego infuzera na górze, czy na razie nie?
Na razie nie.
No to ja go pójdę tam to ja idę tam załadować też go żelazem, niech się pali.
I na razie nie będę używał, więc możecie... Okej.
O kurde, nie tu.
Pulwa, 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 pulw, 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 pulw.
Tutaj. Tutaj.
Gaz tank mamy zrobiony, czyli...
Ale czekaj, bo coś ty zrobiłeś, ty przerabiałeś Enriched Alloye tutaj na no.
Ale tam możesz zdumpingować ten... Nie, to już to jest puste, więc możesz działać, tak, tak, tak.
No dobra, dobra. Puste, puste.
I tak, tutaj potrzebujemy tylko glass, więc to będziemy mieć, reaktor frame.
Ładuję już. Dobra, ja będę robił teraz, idę do i.
To będę miał. No i to będę miał. To będę... Potrzebne są teraz tylko te reaktor frame.
Dobra, ja przepalam te dusty na sztabki.
Ja jestem, powiem ci, gotowy i czekam tylko na wypiek tych, wiesz.
Tych moich, co mam robić, tak?
Tak, tych frame'ów.
No już przepalam ten dusty
Bo wtedy zrobię tak, reaktor...
stalowe.
Nie, czekaj, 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 czekaj. Ile ja w ogóle tego potrzebuję? Reaktor... Reaktor port.
Stelingoty będę robił teraz.
Reaktor port, ale co, sztuk dwie? Reaktor kontroler.
Ładnie, ładnie się robi. To długo trwa, ale wiecie co, jest to fajna zabawa, nie?
Dobra, będziemy widzieć. Myślę, że chyba tutaj dwa potrzebuję, ale to jak coś to damy radę. To nie jest ciężkie do ogarnięcia, więc luz blues. Dobra. To co? Będziemy sobie to chyba robić. Zrobimy to resztę może na live jakimś, co? Może byśmy w środę odpalili?
No tak mi się wydaje, tylko czekaj, ja sobie no już dla mnie to jest obojętne.
W czwartek?
Ja tylko mam teraz tą kwestię, co ci mówiłem, że te meble przyjeżdżają dzisiaj, to mi się wydaje, że 2 dni i ja sobie ogarnę tu wszystko.
No, to nie, to dzisiaj akurat mamy... Ja mam akurat taki, wiesz, jest poniedziałek, więc nagrywamy, jutro mamy święto, więc...
No taka, jutro mamy... Dokładnie, jutro jest wyjście na groby.
Więc też wiadomo, jak to jest, no.
Więc jutro też nikt pewnie czasu nie będzie miał.
Dokładnie, dobra, to będziemy live'ować z tego wszystkiego. Tutaj niech się będzie robiło.
No trzeba będzie chyba tam na live sobie dokończymy to, żebyśmy nie musieli robić tego samego cały czas podczas odcinków, nie?
Tak, no bo to trochę tego jest, tego widzicie, zajęcia i tego budowania jest. No można by było te stellingoty już sobie na przykład dodać do tabletu, ale postanowiliśmy, że nie będziemy dodawać tego, co nie ma. A to, co ma, to będziemy.
Dokładnie.
Dobra, to cóż, moi drodzy, dzięki wam serdeczne za oglądanie.
Tak.
Jak się wam film spodobał, zostawcie łapkę w górę. Dzingis wreszcie z normalnym głosem, ani razu nie zakaszlałem. Szok dosłownie. To jest super, super.
O kurde.
Jak się film spodobał, to łapka w górę.
A ja się zakaszlałem.
Pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia. I cóż, do kolejnego razu. Trzymajcie się. Na razie. Cześć! Yo!
Yo, papa.